Jazda! Szósta pięć, osiem i pół stopnia na plusie. Lecimy do Władka. Widzę już. Buszują. Pikuś, Sławciu i duży Zbigniew. No, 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 no. Sławciu po szyję chociaż. Pierwsze trzy sygnały. Jeden grosik, jeden grosik i pół grosza. Pół grosz polski, tak zwany. I piękne widoki. Takie coś. Różaniec. Dobrze jest. Nie ma co psuć, jak to mówi Tadzio. Senior.
Co?
Kolejna dostawa monet. pięćdziesiąt groszy, dziesięć, jeden grosz. Pikuś tam daleko ryje. Mamy tu. Kolejna dostawa. Ponad Ziko. I tuptamy dalej. Taka woda piękna. Zawleczka. pięćdziesiąt groszy. pięć groszy. To jeszcze była jakaś moneta taka niepolska. Jest Klimek w ekipie Reginu. Ziko. Garść drobniaków wpadła teraz. Jakieś ćwiartaki. Dużo, dużo monet i łyżka. Taka ło. Jest dobrze. Wykopałem jeszcze dwa sygnały. Przed chwilą dostałem info, że papież nie żyje. Minuta ciszy.
Niech mu ziemia lekką będzie.
Sprzętem podjechać i tak dalej. No tutaj nie macie, nie wiadomo, jakiś tam,
Mhm.
Dzień dobry, przepraszam, że tak kurczę widzę, ja myślałem, to monety są.
ale coś.
No monety, no my tutaj są to wykrywacze metali, nie?
Monety, biżuteria.
No, monety, zobacz.
Kończymy. Ludzi na plaży pełno. Robimy podsumowanie moich znalezisk. U mnie tyle pieniędzy, nawet tego nie liczyłem. Z dziesięć ziko na pewno. Pikuś miał dużo. Sławciu miał sreberko. Aha, i ten tutaj jeszcze. Różaniec z kwasówki. Tak to wygląda. Pozdrawiamy z Władka. Pikuś jest rozchwytywany. Będzie sesja zdjęciowa. W parterach. <laughs> Ale kolor wody ładny.
Tak, właśnie faluje.
Możesz być na YouTubie?
Jeszcze tylko tutaj.
No to.
No co tam jeszcze? I to jeszcze, żeby było ciekawe.
Jazda! Zobacz, Piku, Pikuś ma trzynaście złotych, a duży? Co przyszło? A, wszystkie te klamoty? Zaje fajnie. Co to bateria? Ja ci powiem duży, ile ty masz. Ty masz tutaj, panie, z piętnaście złotych. Czekaj, nie będę ci bałaganu. dziesięć, trzynaście, piętnaście ziko. Prowadzisz. Nie wiem, ile Sławciu miał. Dużego kosa.